Dzień dobry, cześć i czołem. Z tej strony Sztygrys. Będziemy sobie omawiać grę z I G L O z dwudziestego dziewiątego sezonu z grupy D. Jeżeli dobrze pamiętam, czarnymi grał Ashi jeden dziewięć osiem dziewięć, a białymi grał Alvar. Bardzo trudna i interesująca gra. Dużo tam chyba było nieprzeliczonych rzeczy, ale też dużo ciekawych sytuacji. Jak to zazwyczaj już w grupie D bywa, zazwyczaj są bardzo intensywne walki. Początek jest stosunkowo normalny. Białe zignorowały podejście czarnego, ale to jest wszystko w porządku. Tutaj białe zdecydowały połączyć się w taki sposób. I ten sposób mi się nie do końca podoba. Na pewno możliwe są sposoby takie i takie. A jaka jest wada tego ruchu? No, jedną z wad jest to, że czarne mogą wejść stosunkowo łatwo do rogu. W ten sposób. I nie da się ich tak łatwo zatrzymać, jak w tych poprzednich przykładach. Tak? Czyli ten. Pewnie pewnym myśleniem było to, że jak białe zagrają tu yy, i czarne zagrają tu, to złapiemy ten kamień po prostu, zaatakujemy go mocniej. I to możliwe, że jest jak najbardziej w porządku. Natomiast w grze czarne były trochę sprytniejsze, zagrały najpierw tu, białe się połączyły. I to jest taka wymiana nie za dobra dla białych. Ona daje białym bardzo niedobry kształt i cały czas ruch w B trzy zostaje, więc wydaje się, że, że nie jest to tak dobre jak inne sekwencje, które tam pokazywałem. Czarne od razu wyszły tutaj. Prawdopodobnie kluczowie, kluczowe jest, żeby jak najszybciej zagrać ten ruch w A trzy. On jest bardzo duży, daje białym żywą grupę i wtedy mamy taką sytuację, gdzie białe mają już żywą grupę w środku, a czarne dwie nieżywe, jeszcze nieżywe grupy na bandach. To jest zazwyczaj bardzo dobra sytuacja dla białych, więc tutaj powinniśmy się pójść w tę stronę. W grze białe od razu zaatakowały ten kamień, te kamienie na dole i wydaje się, że to trochę za szybko. Czarne bez problemu wychodzą i cały czas ten kluczowy ruch w B trzy zostaje. Na razie tutaj gracze to ignorują, grają w, w R pięć. R pięć jest ciekawym ruchem, mało dość popularnym, ale możliwym jak najbardziej. I głównym plusem tego ruchu jest to, że albo tworzymy lekki kształt dla białych, który wychodzi na zewnątrz i uciekamy, albo tworzymy pewnego rodzaju wpływy na dolną bandę. Tutaj tych wpływów aż tak nie wykorzystamy. Tutaj jest dość ciasno na tej dolnej bandzie, chyba żebyśmy chcieli zaatakować te kamienie, chociaż nie jest to proste. I też grupa nie jest w takim dużym niebezpieczeństwie. Myślę, że naturalny ruch, który przychodzi do głowy tutaj, jest po prostu wejście tu, w ten sposób. A właśnie, jeszcze ten ruch jest bardziej popularny, jak już przeciwnik ma jakieś hasami tutaj. W tym przypadku nie ma tego hasami. I problem z tym ruchem jest taki, że czarne bardzo łatwo sobie, sobie tutaj przyżyją w rogu. A to jest tak, że jeżeli, jeżeli czarne nas zignorowały, to chcemy trochę więcej presji nałożyć. I najłatwiej nałożyć presję w ten sposób. Po prostu przeżyć w rogu, czarne zazwyczaj dogrywają w taki sposób. I też jakoś czarne przeżyją, ale więcej ruchów jesteśmy w stanie yy, takich grożących tej, na tę grupę wyciągnąć.
Na tę grupę wyciągnąć. To byłby taki standardowy sposób grania. W grze białe zagrały tu. Ok. Mhm. Białe sobie wyskoczyły. Jest to jak najbardziej możliwe, natomiast pozwalamy czarnym przeżyć w rogu na dużą skalę, tak jak to się stało w grze. Wydaje się to dość, mm, dość bolesne, szczególnie że na przyszłość mamy tutaj cięcie, które zresztą będzie wykorzystane. Takim ruchem bardziej naturalnym byłoby dograć coś tutaj na tej dolnej bandzie do rogu. Nie wiem, dlaczego tutaj białe się uparły, żeby nie grać w tym rogu. Rogi są ważne, rogi dają nam życie, zabierają bazę przeciwnikowi. Czarne sprawy tutaj wyjdą, no ale co, coś za coś, tak? Coś za coś. W grze białe wyskoczyły, czarne sobie przeżyły, białe to zostawiły. Bardzo pewnie będzie istotne w niedalekiej przyszłości, żeby to zagrać. Można by było od razu już pomyśleć o tym, żeby, żeby to cięcie zabezpieczyć. Czy to bezpośrednio, czy to nie bezpośrednio. Może gdybyśmy przycisnęli troszeczkę te kamienie do, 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 do kraju ruchy, takie jak tutaj, to to cięcie nie byłoby już tak interesujące. To tak tylko jak, jako taki pomysł zarzucę. Na razie przenosimy się na drugą stronę i dość sensownie białe nie chcą wybrać tego joseki, w którym czarne wezmą, yy, wezmą ten narożnik, a białe z zewnątrz po prawej stronie. Yy, czarne mają tutaj wejście tymi kamieniami, więc tutaj wszystko, yy, całe tutaj potencjalne, yy, potencjalne mojo może być ograniczone, chociaż może gdyby zagrać zamiast tego ruchu pięć zagrać w taki sposób. Może to byłoby akceptowalne. Tak trochę bardziej chciwe. Możliwe, możliwe zagrania. W grze białe postanowiły rozwijać się na górnej bandzie. To też ma sens, mamy tam kamień wsparcia. Zawsze jest możliwość stworzenia czegoś większego w tych miejscach. Tutaj mamy do czynienia z joseki. Zazwyczaj czarne też wchodzą tutaj, tworząc białym cięcie. To cięcie jest dość denerwujące, ale zazwyczaj akceptowalne dla białych. Jest to joseki pewnego rodzaju. Białe dograły po lewej stronie. Ok. Wygląda na to, jakby białe próbowały atakować tę grupę tutaj. Natomiast bardzo ciężko się atakuje, gdzie, gdy ona może bez problemu przeżyć w B trzy. I B trzy ruch jest też ruchem dużym punktowo, który osłabia białe, białe kamienie. Więc on jest kluczowy, od niego trzeba zacząć. Jeżeli chcemy zaatakować tę grupę, lepiej zacząć od tego ruchu. Co prawda czarne mogą teraz dograć i jakoś sobie przeżyć. Ale teraz my jesteśmy jako biali bezpieczni, a terytorialne to wcale nie jest tak, że czarne zyskały, tak? Czyli białe zyskały bezpieczeństwo, nie tracąc przy tym tak naprawdę terenu.
W grze białe zagrały tutaj, no i czarne natychmiast wchodzą do rogu. Jeżeli wejdą do rogu, to tak naprawdę już jest, są żywe. Tutaj białe nawet odpowiedziały. Nie było to może konieczne, ale odpowiedziały. I czarne już bezwzględnie są żywe. Tutaj nic się nie da zrobić. Pewnym problemem dla białych jest to, że ta grupa jeszcze nie jest żywa. Jak ona będzie uciekać, to prawdopodobnie ucierpi ten kamień w C dziesięć. Znowu, to jest taka sytuacja, że czarne mają żywą grupę pomiędzy białymi dwoma. Co prawda tutaj sytuacja się troszeczkę komplikuje, bo jeszcze jest ta grupa, nie? Ale raczej czarne powinny być tutaj w, w porządku, w sytuacji ok. Białe sobie pchają, czarne wychodzą. I właśnie, i to jest taki kształt, gdzie białe mają tutaj po prostu dwie grupy, a czarne dokładnie po środku wchodzą. To tak jak w pełni przycięta kejma, coś podobnego, to nie są dobre kształty. Nie chcemy, nie chcielibyśmy tutaj takich kształtów tworzyć. Pewną alternatywą może być granie nie właśnie w stronę tych kamieni, tak żeby przeciwnik nas tak przeciął bardzo bezpośrednio, tylko właśnie oparcie się na tych kamieniach. Pójść daleko, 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 żeby tutaj czarne nie, nie dostawały żadnych ruchów w pobliżu naszego kamienia w C dziesięć. Myślę, że jak najbardziej byłoby to mm, rozsądne. Szczególnie, że tak naprawdę to te dwie grupy walczą. O, to są grupy, które walczą, bo czarna, druga czarna grupa jest żywa, więc biała musi walczyć z tą. Więc granie tutaj pomiędzy jest jak najbardziej rozsądne. W grze białe pchnęły i teraz dograły do tego kamienia. To też troszeczkę dziwnie. Pamiętajmy, że to te dwie, te które dwie grupy, te dwie grupy walczą, te, te dwie. Tutaj nie, tutaj nie, tutaj nie. Te dwie grupy walczą, czyli ta na dole i ta. Trzeba dograć coś do nich. Można sobie jakoś tutaj wyskoczyć, tak? Czy jeżeli boimy się cięć, bo trzeba je policzyć, to możemy zagrać tak. Nie? Plan jest taki, żeby trochę czarnych pogonić. Tutaj powiedzmy, trochę tutaj tam się doda kamieni, przy okazji może zabezpieczy się, yy, się tutaj to cięcie na dole. A może inaczej to zróbmy. Może tu, tu, tu. Tak? I teraz, jeżeli czarne będą chciały zaatakować nasz kamień, ten tutaj, no to my już będziemy bezpieczni. Mamy już grupę, która wyszła do centrum, więc się nie będziemy przejmować, tak? No, czarne nie będą na tyle odważne, żeby dograć coś takiego, bo po prostu nastawią się na, na atak. Zostaną rozcięte i białe powinny sobie z tym atakiem, z tą inwazją poradzić. W grze białe zagrały tu. Czarne dograły kamień tam, gdzie trzeba, czyli do tej grupy yy, słabszej. Do rozważenia było też po prostu rozdzielić te dwie grupy w ten sposób. Yy, ale możliwe, że to, co zostało zagrane w grze, jest lepszym pomysłem.
Cały czas te białe kamienie można rosnąć. Nawet gdyby białe zagrały tak w trochę bardziej poprawny sposób, starając się łączyć te kamienie, cały czas to cięcie tutaj będzie istniało, tak? Więc niestety nie da się połączyć i dlatego, że nie da się połączyć, to ten ruch w, w G, G osiem wydaje się rozsądny. Białe grają tak i teraz rozcięcie jest bardzo takie bezpośrednie. Prawdopodobnie powinniśmy to zrobić od razu. To jest ruch, który jest bardzo mocny, utrzymuje oddzielenie tych dwóch grup i to w taki bardzo bezpośredni sposób. Teraz białe będą musiały się martwić obiema. W grze czarnym przecięły. To jest ruch, który już dość długo czekał na nas. Inne cięcie. Oprócz tego E dziesięć. Zobaczmy, co tu się stało. Mam wrażenie, że tutaj białe dość y, niewielki koszt zapłaciły, bo czarne straciły, straciły sentę i jedyne co, to zostały rozdzielone te dwa kamienie, te trzy kamienie tak naprawdę. I te trzy kamienie raczej już nie będzie łatwo uratować, tak? Ale na to można sobie zaakceptować. Możliwe, że właśnie od góry tutaj białe pociągną i, i je trochę tam wesprzą, zredukują. Więc to nie jest wcale dużo terenu dla czarnych, tak? To jest tylko to, że rozcięliśmy białe grupy i w przyszłości będziemy mieć pewien nacisk na te kamienie. Możliwe nawet, że uda się je trochę przycisnąć. To jest to, co zyskaliśmy. Na razie białe rozwijają te swoje mojo u góry. To jest do, poprawny sposób grania. Trochę zminimalizować tą prawą stronę dla czarnych, która może się szybko rozrosnąć, połączyć swoje kamienie i teraz tworzyć coś większego na górnej bandzie. Cały, sam pomysł mi się podoba, poprawny sposób grania. Czarne natomiast starają się tą prawą stronę wziąć. I tutaj nie ma co jakoś tak bardzo panikować. Wydaje się, że biały potencjał na górze jest większy niż czarny potencjał na prawej, więc możemy po prostu rozwijać nasz potencjał i nie przejmować się aż tak bardzo sytuacją. W grze białe zrobiły jakieś wymiany, ale te wymiany tak naprawdę nie pomogły naszym kamieniom, więc możliwe, że lepiej byłoby w ogóle ich nie robić. W przyszłości może będziemy chcieli zagrać coś w tym rodzaju i tak, nie wiem, jakoś próbować uciekać tymi kamieniami, tak? To jest, to jest coś, co może być w przyszłości zagrane. Na ten moment może nie być łatwe, no bo też białe mają słabą grupę na dole, więc trzeba być bardzo ostrożnym, ale na przyszłość lepiej sobie to zostawić. Dobra, tutaj powoli zaczyna to wyglądać jak czarny teren, to co jest po prawej stronie. No i białe rozwijają swoją górę, starając się troszeczkę zredukować to, co czarne mają po prawej. Bardzo rozsądnie czarne teraz zagrały, weszły do tego, do, do tej dużej górnej bandy. Ona ma na pewno większy potencjał, taki przyszłościowy, niż prawa strona, która już jest dość sporo terenu zostało zdobytych, no ale ciężko zdobyć dużo więcej tam. Więc gdybyśmy teraz grali właśnie na granicach, gdzieś tutaj, to wydaje się, że białe będą więcej zyskiwać niż czarne, tak? Tak wstępnie. Więc prędzej czy później trzeba zainwadować, no i to zostało zrobione od razu, jak najbardziej w porządku. Zostało zagrane też hasami, też bardzo rozsądnie, jeżeli tutaj czarne się rozwiną i przeżyją, no to ciężko będzie nam nasze wpływy wykorzystać. Czarne wchodzą do rogu. Białe wybierają tę stronę. To jest yy, trochę zaskakujący wybór, gdybyśmy wybrali tę, no bo to na górnej bandzie chcemy stworzyć coś dużego, na lewej jest dość ciasno. Co prawda może tutaj strach był przed tym, że tam mieliśmy teren bardzo pewny i teraz go stracimy. Ale jeżeli pójdzie coś takiego, to białe zyskają sentę i zyskają też bardzo ładne wpływy na górną bandę. A to górna banda jest tą, którą chcemy rozwijać. I możemy ją kontynuować rozwijać przy okazji redukując czarny teren. To jest takie, taka sekwencja, którą ja bym tutaj widział. Nie da się ukryć, że czarne mają bardzo dużo pewnego terenu, tak? Ale to wynikało też z tego, że czarne zagrały lokalnie parę razy lepiej. I w tym rogu tutaj to, to cięcie, które wyszło i to, że udało się zająć te punkty, to wszystko były mm, yy, po prostu lepsze wybory, które doprowadziły do tego, że sytuacja jest dość ciężka. Ale jako że moje, moje jest bardzo duże, no to jeszcze jak najbardziej szanse są. Trzeba tylko przygotować się na to, że przeciwnik będzie tam do nas wskakiwał. W grze białe zagrały z tej strony. Tak jak mówiłem, trochę dziwny wybór. Ostatecznie udaje się tak centrum ograniczyć, ale duża część punktów, które mogłyby być na dużej bandzie, zostaje już stracona. Pamiętajmy też, że zawsze tutaj czarne mają jakieś wejścia, tak? Więc to też nie jest tak, że ten teren, który chcieliśmy sobie otoczyć po lewej stronie, on jest pewny. W grze białe zagrały tak, ale tutaj chyba czarne z kolei nie policzyły. Jest tutaj podwójne Atari i na to podwójne Atari nie za bardzo możemy odpowiedzieć w ten sposób. Wygląda to jak, nawet jak to nie jest śmierć, to to jest stosunkowo dobry rezultat dla białych. Tutaj czarne powinny sobie przeżyć, ledwo, bo ledwo, ale przeżyć, a później te, to, to ponuki może być pod atakiem. Ostatecznie czarne zagrały w ten sposób, przeżywając w rogu, no ale wtedy te wszystkie kamienie, tutaj te dwa kamienie w K osiemnaście i J siedemnaście nie są najlepszymi. Nie da się ukryć, że bardzo byśmy chcieli, żeby one były w innym miejscu. To, co w takiej sytuacji trzeba zrobić, to można się połączyć. Jakbyśmy się połączyli, białe się połączyły, to byłby, to byłoby Joseki, to byłby równy rezultat. Swoją drogą też bardzo często zostawia się to. Tutaj Joseki tak naprawdę mówi, że nawet nie dogrywamy tego G osiemnaście, zostawiamy to na później, gramy sobie coś wielkiego, na przykład tutaj, czy jakiś inny ruch, który ma sens.
Dobra, w grze wyszło dobrze dla białych, to sukces. Pewnym problemem jest to, że czarne się połączyły na górnej bandzie, więc tam terenu nie będzie. Potencjalnie tutaj jest teren, ale jest dość wąsko, więc trochę zaczyna brakować białym punktów i musimy to jakoś nadrobić. Na szczęście takim pomysłem dość dobrym jest wykorzystać tę grupę. Ta grupa jeszcze nie jest żywa. Ona jeszcze może zostać prze-, przeatakowana i atakując ją pewnie jej nie zabijemy, ale może uda się rozwinąć to nasze mojo, które mamy na samym, na samym środku. Jest to trudne zadanie, ale jak najbardziej możliwe. Trzeba tylko się do tego odpowiednio przygotować. Białe postanowiły zacząć od tego, żeby właśnie odciąć tę grupę od kolegów po prawej. Bardzo rozsądne, bardzo rozsądne. Tutaj czarne były troszeczkę, bym powiedział, nieostrożne. Prawdopodobnie trzeba byłoby zagrać sobie tak bezpiecznie, tak? Pozwolić białym dostać jakieś wpływy, no ale wtedy już taki potężny atak na tę grupę by się yy, szykował. Też dość ryzykowna, ryzykowna sekwencja. Zakładam, że czarne by jakoś sobie przeżyły, ale w zamian białe bardzo dużo mogłyby zdobyć w tych okolicach, więc byłaby gra jak najbardziej interesująca. W grze czarne zagrały tu, białe natychmiast przecięły, to raczej poprawny sposób grania. I okazuje się, że białe nagle uratowały sporą część swojej kamieni, ale w ko, tak? Czyli cały czas tu jest ko. Natomiast to ko jest bardzo duże, bo nie dość, że ratujemy swoje kamienie, to kamienie, które są czarne, tutaj też są jeszcze do rozcinania, tak? Więc jeżeli, jeżeli biały miał, przepraszam, czarne miałyby zagrać groźbę, to ta groźba musiała być naprawdę duża. To jest bardzo duże ko. Takich ko w ogóle powinniśmy unikać, szczególnie jeżeli czujemy się do przodu, a tak czarne powinno się raczej czuć. Jest groźba. Została odpowiedź. Czarne też mają groźbę. Ta groźba nie jest, nie jest taka stuprocentowo najlepsza, bo to jest takie zagranie damy, a białe dostają kamień na zewnątrz. No ale cóż, widocznie chyba nic innego tutaj ciekawego nie mogliśmy znaleźć. Ja bym może szukał gróźb na tę grupę. Tak wstępnie. To tak tylko yy, mówię. Dlaczego? Bo grając jakiś ruch, który grozi tej grupie, to też często będzie ruch bardzo sensowny, który jest na plus dla czarnych, więc nie stracimy niczego wielkiego. A tutaj, jeżeli przeciwnik odpowie na naszą groźbę, to to będzie groźba za minus. I to jest troszeczkę wkurzające. Nie jakoś bardzo za minus, ale wciąż za minus. Dobra, i teraz czarne połączyły. Myślę, że tutaj czarne dobrze rozegrały to koło i, i groźby, które tam są u góry, nie są dostatecznie duże dla białych. Nie wiem, czy białe miały jakieś e, alternatywy, jeżeli chodzi o groźby. Wydaje się, że ciężko z tymi Z tymi groźbami tak naprawdę. Prawdopodobnie większość gróźb, które tutaj na planszy widzimy, byłyby zignorowane, więc możliwe, że jeżeli czarne policzyły to i wiedziały, że gróźb mają więcej, to, to bardzo dobra robota, bo samo ko było dość ryzykowne, ale jeżeli mamy tych gróźb więcej, no to można je grać i tak się w końcu stało. Tak się w końcu stało. Dobra. Zauważmy, że czarne tutaj w rogu nie, nie umierają, mogą sobie przejść w dowolnym momencie. E, choć na razie czarne tego, czarne tego nie robią, raczej to jest słuszna decyzja. Mamy bardzo ważne rzeczy do zagrania w centrum. Teraz, jeżeli jak to się skończyło, to tym razem biała grupa została osłabiona, jedna, a do tego też druga. Tutaj ta grupa nagle staje się, może stać się obiektem ataku, jeżeli tylko uda się od, od, odciąć ją od, ich, od jej kolegów. Więc y, przeżywanie w rogu nie jest pilne, możemy sobie grać gdzie indziej. Na razie tutaj czarne próbują naciskać y, grupę białą, ale w związku z pewnego rodzaju prawdopodobnie misreadem udaje się białym złapać trzy kamienie, przeżyć grupą, dodatkowo zdobywać punkty. Plus z tej sytuacji jest taki, że czarne dostały jeszcze więcej wpływu, żeby atakować tę grupę u góry, więc to nie jest tak, że nic nie zyskaliśmy. Chociaż mam wrażenie, że można to było lepiej zrobić, żeby tak białe nie przeżyły, zdobywając tak wielkiej liczby punktów. Teraz białe muszą się zająć swoją grupą. Czarne przeżywają w rogu, w porządku. I właśnie, i teraz czarna grupa jest w pewnego rodzaju niebezpieczeństwie. Dziwi mnie, że czarne się nie zajęły tą grupą, bo ta grupa wydaje się większa od tej w rogu u góry po lewej. Nie wiem, jaki tutaj najlepszy ruch jest, ale, ruch jest, ale prawdopodobnie jakiegoś rodzaju wyjście tutaj do centrum. Okej. Białe widać, że bardzo chcą tą grupę złapać. Możliwe, że tutaj już yy, uważamy, że ta grupa może zostać zabita, ale ona taka łatwa do zabicia nie jest na pierwszy rzut oka. Mam wrażenie, że białe tutaj przesadziły z, z tym, czy, yy, czy ta grupa jest do zabicia, czy nie. Na pierwszy rzut oka wygląda na bardzo trudną do zabicia. Bardzo trudną do zabicia. Dzięki temu, że białe skupiły się na tej grupie, do, do, straciły bardzo dużo u góry. I możemy zobaczyć, że tutaj już parę kamieni zostaje złapanych. Czarne jeszcze raz ignorowały, zignorowały, czyli widzimy, jak dużo ruchów tutaj białe musiały poświęcić e, i które zostały ignorowane na to, żeby czarne zdobyły przewagę po prawej stronie. I teraz nie tylko te parę kamieni, ale praktycznie cała prawa strona staje się domeną, domeną czarnych. A zobaczmy, co się stanie z tą grupą na dole. Czy, czy, czy uda się ją zabić?
Pierwsze wrażenie mówi, że nie. Tutaj są jakieś próby, ale nie ma za bardzo białym gdzie uciekać. Białe są otoczone i, i martwe. Nic na to nie poradzimy. Tutaj, tutaj próbujemy, próbujemy, ale ostatecznie nic z tego. Nic z tego nie wychodzi. Ok, jeżeli czarna grupa na dole żyje, no to zdecydowanie czarne mają przewagę. Zobaczmy tylko, czy to się uda. Dziwi mnie, że od razu tam białe nie grały, ale w końcu zagrały L dwa. Yy, czarne zagrały F jeden. Możliwe, że niepotrzebnie. Mam wrażenie, że ten ruch daje po prostu życie. Nie, nie daje życia po prostu. To jest tu, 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 tu i tu. Tak? To nie, nie daje życia. Czy jest jakiś ruch, który daje tu życie bezwarunkowo? Ciekawe, co odpowiedzą białe na ten ruch. Jeżeli odpowiedzą tu, no to wtedy już życie mamy bez większych problemów. Jaki tu jest najlepszy ruch? Może taki? No, to chyba też nie daje jeszcze życia. No, zaraz znajdziemy, na spokojnie. Tu, tu, tu może. A, wygląda jak ten ruch powinien zadziałać, żeby przeżyć, nie? Czyli w ten sposób przeżyć. W grze czarne zagrały tu, no to daje białym możliwość zagrania ko. Ko jest pewną komplikacją i wydaje się, że zwykłe połączenie nie powinno nam dać jeszcze życia, chyba że uda nam się najpierw wypłacić to. I w grze tak troszeczkę się zdarzyło, że jako groźbę czarne zagrały tutaj w L, e, L trzy, a potem jeszcze w, w K trzy. Białe to zignorowały, ale czarne mają tutaj ruch w L pięć, kończący tutaj grę, bo łapiemy te trzy kamienie, ratujemy trzy, trzy czarne kamienie i to jest po prostu za dużo dla czarnych. Ostatecznie gra skończyła się dość, mm, dość drastycznie, dość krwawo. Na samym początku, w ogóle w, w grze białych bardzo dużo było grania na wpływ, oddawania pełnego te, pewnego terenu. Najwięcej sobie powiemy jako podsumowanie o, o, o walkach. O tej walce, która była tutaj na dole po lewej przede wszystkim. Pamiętajmy, że w walce ważne jest to, żeby rozdzielać przeciwnika, ale jeżeli my mamy jedną grupę żywą, a przeciwnik dwie, no to jest to idealna sytuacja, jeżeli nasza grupa żyje, więc zajęcie tego kluczowego ruchu to była pierwsza rzecz, mocno osłabiająca czarne grupy i wzmacniająca białe. Teraz to czarne muszą się martwić, a nie białe. To jest taka pierwsza rzecz, jeżeli chodzi o walki. Pierwsza rzecz, jeżeli chodzi o walki.
Druga rzecz, jeżeli yy, zaatakujemy grupę w ten sposób, z drugiej strony, to zostaniemy łatwo przycięci. Będą dwie grupy przeciwnika na grupę naszą. Taki ruch, taki ruch trzeba, z takim ruchem trzeba uważać. Gramy go, gdybyśmy na przykład już mieli tutaj tą grupę bezpieczną, no to wtedy z radością ten ruch zagramy. A jeżeli nie, musimy bardzo uważać z ruchami takimi jak, tym, jak te, w które czarne nas bezpośrednio od razu przetną. Co więcej, nie pomagamy przeciwnikowi w rozcinaniu nas. Tutaj białe pchają czarne w taką stronę, żeby zostać rozciętym. O wiele lepiej trzymać się z daleka. Grać w tę stronę. Tutaj, czy jakoś inaczej, cokolwiek. Wtedy nie, nie cierpi kamień, który mamy ten w C dziesięć, ale każda grupa wzmacnia się tak jakby osobno. Jedna nie osłabia drugiej. Co my tu jeszcze mamy ciekawego? O, dla czarnych, no to tutaj to jest Joseki, to się zostawia. Czarne żyją w rogu i nie muszą dogrywać. To jest Joseki. Tutaj byliśmy troszeczkę ryzykowni, jeżeli chodzi o czarnych. Mówiłem, że to ko jest bardzo duże. Na szczęście mieliśmy jakieś, jako czarni mieliśmy duże groźby, ale normalnie powinniśmy zagrać wtedy spokojnie. To jest taki spokojny sposób. Albo jeszcze lepiej, może zacząć od tego ruchu. Jeżeli zaczniemy od tego ruchu i białe odpowiedzą, no to wtedy już łatwiej nam tutaj grać. A już wiem dlaczego, bo to po, po tym i po tym mam jeszcze Atari. A tego Atari, Atari raczej nie będziemy chcieli wypłacać, bo teraz to ko jest mniej interesujące. Wydaje się, że bardzo się czarne skupiły na tym zagraniu Atari, ale zamiast zagrać Atari, można było zagrać tu. I teraz jak będzie to ko, no to o wiele łatwiej nam je grać, tak? Bo teraz kontynuacja czarnych też jest bardzo duża. Więc wydaje się, że pochopnie wypłaciliśmy to Atari i wcześniej można było właśnie już ten kamień zbijać, ten kamień w P cztery. To by ułatwiło sytuację. Po wygraniu tego ko, no sytuacja już była do, dobra dla czarnych. Białe tutaj próbowały coś jeszcze zrobić, ale niewiele, niewiele dało się tutaj wykombinować. Za bardzo też skupiliśmy na zabijaniu tej grupy na dole. Ona była ciężka do zabicia i przez to czarne zyskały przewagę po prawej stronie i mnóstwo terenu. To był ostateczny błąd. Dobra. Tyle ode mnie. Dzięki wszystkim za wysłuchanie komentarza. Jeżeli ktoś dostał, dotarł do końca, to bardzo mi miło. Mam nadzieję, że będziecie grać jeszcze wiele takich ekscytujących gier i ja będę mógł je komentować. Dzięki wszystkim i do usłyszenia kolejnym razem.